Kim był Zabłocki? Oczywiście ten Zabłocki od mydła. Chyba wszyscy znamy powiedzenie, że ktoś wyszedł na czymś jak zabłocki na mydle, czyli po prostu źle. Tylko kim jest ten Zabłocki? Najczęściej obecnie mówi się, że to był Cyprian Zabłocki, który żył od 1792 do 1868 roku i to właśnie jemu wiele osób przypisuje, że jest tym bohaterem tego powiedzenia, tej legendy, że to właśnie on, chcąc się dorobić, dużo zarobić, postanowił, że będzie produkował mydło, ale żeby zarobić jeszcze więcej i żeby nie płacić cła, oczywiście na granicy z Prusami, to należy oczywiście ten ładunek jakoś przemycić, czyli zapakować w skrzynię, a że płynął przez Wisłą, zanurzyć, ciągnąć po prostu za statkiem i w ten sposób oszukać celników. No tylko że te skrzynie nie były zbyt szczelne i to mydło się rozpuściło. No i Zabłocki oczywiście w ten sposób się nie dorobił, ponieważ stracił cały ten swój ładunek, który chciał przemycić. Taka jest legenda i ona jest właśnie temu Cyprianowi przypisywana. Tylko że w rzeczywistości to powiedzenie pojawiło się już wcześniej. Przed tym, gdy urodził się nasz Cyprian Zabłocki. Przypominam, urodził się w 1792 roku, ponieważ w 1688 roku Wacław Potocki, polski poeta, skądinąd w XVII wieku bardzo znany, jeden z tych najważniejszych polskich poetów, pisarzy XVII-wiecznych, już w 1688 roku w jednym ze swoich dzieł, zapisanych wierszem oczywiście, krytykował, że Włosi, to znaczy krytykował nas, Polaków, że zaczynamy przyjmować od Włochów taki zwyczaj, taką modę, że na koniec posiłku daje się konfitury, daje się cukry, słodycze. I opisał to w ten sposób. Cukry stawiać na końcu obiadu od Włochów, wskórają też tak jako Zabłocki na mydle. Czyli najprawdopodobniej to nie ten Cyprian był tym Zabłockim, który tak nieszczęśliwie dorobił się na mydle, tylko tym Zabłockim był ktoś wcześniej. Ktoś już przynajmniej w XVII wieku, który najprawdopodobniej w sposób podobny nie dorobił się na mydle. Więc najprawdopodobniej to powiedzenie, że ktoś wyszedł na czymś niezbyt dobrze, tak jak Zabłocki na mydle, ma swoje korzenie o wiele wcześniej niż w tym XIX wieku. Już w XVII wieku to powiedzenie było najprawdopodobniej znane i było używane. Więc o Zabłockim słyszano wcześniej i o tym, że na niektórych rzeczach można wyjść po prostu źle. Chcąc więcej zarobić, zaoszczędzić, można skończyć w sposób nie taki, jakbyśmy chcieli. Na dzisiaj dziękuję. Dawno nie było żadnego materiału, teraz może będą one częściej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.